All these things bottled up, I needed to say to you. Tried, but I never knew how.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Agent C i witam was w kolejnej części parkoura razem z Nixonem.
Siemaneczko! Tak.
Starczy tego tak. Dobra, może rozpocznę szybkie wyjaśnienia.
Tak, no wyjaśnij, wyjaśnij. Co żeś narobił?
Dobra. Dobra, nasz kochany Nixonek zbugował mapę.
Tak, Nixon.
Jakimś cudem dostał się około 10 stage do przodu.
Nie 10!
A ile?
Nie wiem, ale nie 10.
No może nie 10, ale kilka do przodu. Na pewno jedno przegapiliśmy.
<laughs> Jeden, który znasz od Brema, bo się męczył z nim 5 minut. 10, 20. Jeden cały odcinek.
Mam cały odcinek. No. No kurwa.
Nie! Nie, przeklinaj.
Tak!
Nie masz butów, no butów.
Dziękuję, teraz jestem prawdziwy na śmierć.
Nie masz feather falling! <laughs> No nie spychaj mnie! <laughs> Jakby to było opowiadanie. Nie spychaj mnie, powiedział Nixon, spychając agenta. <laughs> Taki narrator.
No!
No nie!
No debil!
No agent!
No a i co ci zrobiłem?
Walnąłeś mnie.
Kiedy? No nie, i teraz drabinkowe.
Agent śmierdzi kałem, bo go obsrałem.
Wow.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Usłyszałem.
Z tej strony Nixon, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft na modach. Zagramy sobie dzisiaj w serię Minecraftowego Super Epic Jump Map.
Byłem przy końcówce.
Tak. No, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie!
No!
Nie ma. Kurde, spadłem. <laughs> Sam spadł, bo wiedział, że go chcą zepchnąć.
Minus jebany. I tak to mi nie dajesz kończyć mapy.
Ja ci nie dałem! Sam spadłeś!
No!
Nie niszcz tej swojej gównianej klawiatury.
Szajze, tam. Ja mam jeszcze Featherfallinga, mam.
Kurwa, mamo.
Ja mam całą nową zbroję.
Daj mi nową.
Śmieszny jesteś? No i? Co ty narobiłeś? Masz, daję ci zbroję. Masz.
Dobra.
Zrzuciłem ci.
Ja tam byłem na dole. Jestem ubezpieczony. Wejdź, dodaj mi jeszcze skoczność.
Co?
Skoczność mi jeszcze dodaj.
Jaką skoczność?
Żadną. No!
No ej, ja chcę skoczyć! No to i tak się nie uda przejść tego stage'a samemu. Patrzymy, agent taki screamu.
<laughs>
Jezus. No ogarnij się! Kill X agent CX.
Dobra, już, już. Bo cię zamknę, jeżeli będziesz pisał.
No frajerze!
Nie skoczyłeś. No, dup!
Dupa psia dupa powinien. No ty tempa dzido! Tempa dzido! Ho, ho, ho. Nie! Telewizor mi się wyłączy. Dobra, już nie. Tempa dzido!
No. <laughs> Czym się nie
U ciebie odcinek będzie super ekstra mega boski.
No!
<laughs> Tempa dzido!
No,
<laughs> Ty jesteś jak ognisty normalnie. <laughs> Ja jestem Bremu, ty jesteś normalnie ognisty.
a ty jesteś no kid.
No agent! Sragent, walikałem, obsrałem. Agent, zapakowany ogarnie z... <laughs> Jak próbował. Twoje szanse są marne. Mogłeś mi zamknąć drzwi, że na checkpointa nie wszedł.
Gdyby były.
Nie!
Byłem tam.
Time. We are.
Bo ciebie nie nienawidzę. A, co tak mało FPS-ów? Tylko 244! Laguje mi coś, o dobra, już nie.
No!
<laughs> No, spadaj! Agent?
Co?
Halo?
What the fuck? Czemu masz takie lagi?
Ty masz lagi właśnie. Dobra, koniec, nie bijmy się! Halo? Agent, nawiązuj ze mną łączność.
No halo.
Halo? Nie bij mnie! No nie bij mnie!
Ja cię nie biję już.
Agent!
Ja cię nie biję.
Gdzie jesteś? Gadaj.
Za tobą.
Dobra, czyli już chyba twój net wraca do normy.
No fu!
No dobra. Agent.
Przestań, okej, kurde, laga. Nie wiem, co się stało.
Właśnie coś z twoim netem chyba.
No jak zawsze, bo oczywiście. Kurwa.
Od kogo ty masz neta?
Jest gówno właśnie, ten problem.
Z czego masz neta? Z gówna. <laughs> Taki router z gówna. Ulepiony.
No bo...
Whoop! Ona ponad all the time, mama, utworzyłem ci. Ty jeszcze emeraldowe są! Emerald i dopiero bedrock.
O. No co?
Nie walnąłem cię! Nie miałem szans.
Ty kurwa.
Przed lagiem cię jeszcze...
Czemu dostałem hita?
Co się dzieje z twoim netem?
Spytaj się dostawcy.
No, pytałem się, jakiego to gówno. Pytałem się, jakiego dostawcy masz neta, powiedziałeś gówno. <laughs> Nie! Z czego masz neta gówno?
Ja się
Nie! Go fuck. Agent, czemu zwaliłeś tak sprawę?
O, przeszedłem. Przeszedłem. <laughs>
Jestem cheaterem.
O, przeszedłem. Otwórz! <laughs>
Lol, na takim spontanie udało mi się to przeskoczyć.
O, to jest sama mapa z lodem. O Jezu.
This way. Fuck.
Jeszcze Soul Sandy są.
Jak? Ale soul sandy są na tym.
Emeraldy.
No. Aaaa! Fuck. Czekaj.
Kurwa mać. U mnie też tylko pies Nixon wyszedł. Lol.
Hal.
Ej, w ogóle mi speed nie reaguje już.
Czemu?
Nie wiem, ciskam dwa razy zwój czasami nie biega.
No to tak samo jak mi.
To! Ups, prawie rozwaliłem lód.
Dupa, psia dupa.
Lód prawie rozwaliłem.
Co rozwaliłeś?
Nie masz lód.
Nie możesz. Jestem! Houston, mamy problem.
Na jumpach zrobiłeś.
Nie! Zacznij na odcinku. No teraz jumpa dałem. Fuck. A jechałem na home.
No to to samo.
Set home jest. Ej, ale set home można. Wiesz?
Aha.
Ej, no dobra, jestem tu. Gdzie teraz? Gdzie jest kolejny stage? Aha, tu chyba. Nie no, tu są...
No!
Dobra, otworzyłem ci kolejnego. O fuck, necik. Albo komputerek. What the hell?
Weź ty babci rozmowę.
Okej.
Halo. No halo.
No już.
Czy ja muszę to sobie teraz zgłosić? MC chyba. Dobra.
No, dachu.
Prawie byłeś.
I nagle coś mnie walnęło.
Aha, czyli nie skapnąłeś się, że tu byłem ja? <clears throat>
No i pa. Miałem dosłownie 2-sekundowe opóźnienie. Cześć. Te oczywiście. Poczekaj, weź się odsuń do tyłu. No! Weź się tepnij. No!
What the hell?
Weź P. No dzięki. Dzięki.
Proszę.
Music.
Kurde, frajerze!
Należało ci się.
Fuck. O. Go around. No agent! Jaki frajer! Wiesz, jak tam trudno wskoczyć? Jakiś się wieśniak. A gdzie mam go around this? Ej. Aha. Around. Piękna 90, która mi się nie udała. Super. Super, super, super. Super, super, super. Super, super.
Jesteś dzwonić, ale 23 minut.
Co?
15 minut, a ja bym chciał teraz skończyć nagranie głupie w tym internetie, to na serio już mi się nie chce
Ale nie może być krótkie nagranie też, nie? Dokończymy szybko. Lol, 90 mi nie wychodzi.
To jest home. Nie!
Fuck. Czemu mi ta 90 nie wychodzi?
Nie.
O Boże.
Pójdź do mapy, to ćpiewasz. Weź, nie zasłaniaj.
Okej. Fuck, czemu spadłem? Ej, lol, nie wychodzi mi.
No, what the fuck? To mnie nie działa.
Fuck.
No, jakie lagi masz. Sorry, ja nie mogę teraz nagrywać, kurde. Jak ja nawet mi home nie działa.
Dobra, to czekaj, ja to przejdę i zakończymy. U mnie tragedii nie ma.
Weź mnie tepnij, człowieku, weź mnie tepnij, bo ja po prostu już nie mogę grać.
Czemu mam się tepnąć?
Masz mnie, ty.
Dobra, czekaj. <clears throat>
No.
Dobra. Checkpoint.
No jeszcze.
Ej, no dobra, spróbujemy jeszcze.
Ostatnie 5 prób, bo... No.
No, ale... To... Aha, masz. Kurczę, ja nie lubię robić na YouTube takich krótkich odcinków, wiesz? Minimum u mnie to... Oczywiście nie jeszcze tutaj sprint parkurów. A nie, no to co się dzieje z netem to jest...
Właśnie najbardziej optymalne jest chyba odcinek 20. Chłopie, jeszcze mam tak od kilku lat. To musisz tak żyć. No oczywiście sobie sprint nie działa.
Oczywiście musiałeś zniszczyć pochodnie.
No oczywiście musiałem. To jest oznaka mojego rage'a. Którego staram się ukrywać.
<laughs> Którego staram się ukrywać, niszcząc pochodnie.
Tak, bo pochodnie nie... Nie!
Widziałeś, gdzie byłem?
Ta. Dupa, psia dupa.
No to znaczy...
No fucking shit, mrwagen.
Nie, kończymy.
Dobra, czekaj! Seriously, czekaj.
Jest 20 minut.
No to będziemy mogli kończyć, a ja muszę też obserwować aukcję z monitora. O, to może uda mi się przejść. Od razu.
Nie, nie, nie.
Czekaj sekundę! Ja to chociaż spróbuję przejść. Fuck.
No.
Fuck.
Na serio mi się jeszcze nie przez tą mapę Minecrafta mi się chciało grać.
<laughs> A dzięki komu? Dzięki nix0nowi. A seriously mówisz?
No bo twoja wina. Tak. Na serio mi się w pizdu chciało grać w tą grę.
Spokojnie, agent.
Po odcinku od razu idę grać BF, a nie ma lipy. Już BF mnie bardziej rozluźnia, a mówi się, że BF tworzy jedynie dużo.
No bo wkurza.
No!
O Boże.
Koniec, koniec, jest 20 parę minut.
Już czekaj, ja to przejdę.
Moje dziecko. Jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut.
<laughs> No stary. No to muszę to przejść. Stary. Czemu ja tak szybko skaczę na tym? O. Dobra, agent, szykuj się, że przechodzę. Fuck.
Ja skończymy spadłem.
Co?
Ja kończymy spadłem.
Dobra, jeb. Jeb.
Czekaj. Weź jednak zrobi.
Nie ma lipy. Dobra. To już możemy ten zakończyć jeszcze. I bet you're already seeing desert everything. I made it. <gasps> O, serduszko, jaki slit. Tak, wkurzała mnie ciągle pustynia.
Dobra.
Dobra, idziemy się pożegnać, chodź.
Chodź tutaj, chodź na sam.
No, na tą oazę.
Chodź. Dobra, więc ja się pożegnam, bo się witałeś. Więc jeżeli spodobał ci się odcinek, który jest bardzo rage'owy, kliknij łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym parcie.
Wow. No, to na tyle. Do zobaczenia. No, cześć.
In a few weeks, I will get time to realize it's right there.